Czary z gitary. Hello, hello, witajcie serdecznie, kochani gitarzyści, w kolejnym odcinku z serii Czary z gitary na opadnięcie kopary. Ci, którzy systematycznie oglądają filmy na moim kanale, wiedzą, że ten dział Czary na opadnięcie kopary, wszystkie te odcinki nie są już dla początkujących gitarzystów, ale jak sama nazwa wskazuje, dla tych, którzy chcieliby w ciekawy sposób zagrać ciekawe melodie, ale jest to również sposób nie najłatwiejszy. Ale no, od czego mamy palce i głowę oraz nasze wspaniałe gitary? Od tego, żeby robić postępy, żeby uczyć się rzeczy, które nam się podobają, a które niejednokrotnie w ciekawych albo bardzo ładnych wersjach wcale nie są takie najłatwiejsze, bo trzeba powiedzieć, że piękne melodie owszem, można zagrać w bardzo prosty sposób, ale można też zagrać troszeczkę trudniejszą wersję, a przy okazji ciekawszą. Kochani, mowa dzisiaj o Crazy Frogu. Nagrałem dwa odcinki easy na czarach z gitary. Jak ktoś chciałby się nauczyć zwykłej melodii, czyli tego i basu do tego, to zachęcam właśnie tam. Tam są wersje troszeczkę prostsze. Natomiast tutaj chciałbym Wam pokazać, jak połączyć obydwa głosy, czyli to, co zagrałem przed chwilą z basem, bo można to połączyć, jeśli byś chciał usłyszeć albo chciała, jak to brzmi razem w długiej wersji, bo cały utwór również mam nagrany, to szukaj w znanych opracowaniach moich utworów. Na takiej playliście znajduje się również opracowanie tej właśnie melodii, czyli tak zwanego Crazy Froga. Co chciałbym Wam dzisiaj pokazać albo czego Was nauczyć? Tak jak wspomniałem, połączenia tych dwóch głosów, czyli oczywiście zagrałem to dwa razy, to jest dokładnie to samo, nie myślcie, że to są dwie inne rzeczy, zagrałem to po prostu dwa razy. W tempie brzmi to naprawdę zawodowo. Jak to zagrać? Przystąpmy więc do dzieła. Kochani, żeby było łatwiej tym, którzy chcą się uczyć tego właśnie utworu, będę to dzielił oczywiście na drobne sekwencje, które trzeba będzie osobno poćwiczyć. Kochani, zaczynamy od tego.
Zrobimy tak. Raz, dwa, trzy i... A potem końcówka. A więc uwaga, pierwszy dwudźwięk. A, A. Prościzna. Raz, drugi dwudźwięk A i C. Uderzany tymi dwoma palcami, czyli raz, dwa, trzy. Na trzy łapiemy G w basie i A na drugim progu struny G. A więc mamy pierwsze trzy uderzenia. Raz, dwa, trzy i... Uwaga, czwarty dwudźwięk. Dostawiamy czwarty palec na piątym progu struny D i gramy dwudźwięk na sąsiednich strunach. To A i to G, oczywiście tymi dwoma palcami. Czyli raz, dwa, trzy i pierwszy dwudźwięk, drugi AC, trzeci, czwarty. A więc mamy tak. Raz, dwa, trzy i jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i końcówka. Teraz będzie końcówka. Prościzna, E w basie i D na trzecim progu struny H. Teraz małe barre, żeby zagrać na strunie D i na strunie G dwudźwięk E i A. I G, G. G w basie, pusta struna G. A więc końcówka jest dosyć prosta. Końcówka. Osobno ćwicz. Końcówka. Końcówka. Cały pierwszy takt. Raz, dwa, trzy i tu końcówka. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i końcówka. Raz, dwa, trzy i końcówka. Za nami pierwszy takt. Oczywiście, najpierw trzeba to poćwiczyć powoli, powoli, a potem dopiero szybciej. Możesz sobie to policzyć w ten sposób, żeby ci było łatwiej. Raz, <laughs> łatwiej. Raz, dwa, trzy i końcówka. Uwaga, drugi takt. Zaczynamy w ten sam sposób, to znaczy pokażę Wam go w ten sam sposób. Będzie raz, dwa, trzy i końcówka. Tylko to będzie i końcówka, będzie takie przejście. A więc uwaga, pierwsze trzy uderzenie. Raz, A, A, A i A. Na drugim progu struny G. Raz, dwa, Mamy to samo A, tylko podmieniłem palce, bo po tamtym pierwszym takcie, tu był pierwszy palec, zagrałem dwudźwięk. Raz, dwa. Gram celowo trzecim palcem ten sam dźwięk A zmieniłem, bo za chwilę będzie to dla mnie bardzo istotne. Raz, dwa, A i E. Pusta struna E po prostu. To jest ten dwudźwięk. O, teraz stroi. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Trzy to jest po prostu jeszcze raz grany dźwięk A. A więc uwaga, raz, dwa, trzy. I teraz, uwaga, i końcówka. I, czyli E w basie i A, to które trzymaliśmy. I teraz łapiemy E drugim palcem tutaj i F. I tymi palcami ja to gram pierwszym i trzecim tutaj, czyli palcem I, A. Uderzam ten dwudźwięk. Tak, on brzmi fałszywie, tak ma zabrzmieć. W kontekście nie będzie taki. I końcówka. I koń mi wyszło, wiem. Ale to są cztery uderzenia. Jeszcze raz. I końcówka. I teraz z E w basie, E, F. Teraz G w basie, puste E. I A puste w basie i C na pierwszym progu, ale uwaga, celowo złapane drugim palcem. Grajcie dokładnie takimi palcami. I teraz całość. Raz, dwa, trzy i końcówka. I końcówka. Raz, dwa, trzy i końcówka. Raz, dwa, trzy i końcówka. Ćwiczcie powoli. To był właśnie drugi takt. Tak naprawdę zostały jeszcze dwa, ale tak naprawdę jeden. Bo teraz będzie to. A w czwartym będzie tylko przejście. A więc uwaga, raz i nie. Raz, dwa, trzy i koniec będzie już. Raz, dwa, trzy i koniec będzie już. Popatrzcie. Raz, F i A. Pierwszy dwudźwięk. Dlatego prosiłem, żeby C skończyć tym palcem. Drugim, dlatego że mamy F i A pierwszym i trzecim. Tak? F i A.
Puste E to jest 2. Raz, dwa, trzy. I musimy wylądować na F na trzecim progu struny D i A na piątym progu struny E. A więc uwaga, początek trzeciego taktu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dalej. I koniec będzie już. Raz, dwa, trzy. I uwaga. I zwykłe A pierwszym palcem. G, G. I jeszcze raz G, czyli i koniec. A, G, G i jeszcze raz G. Teraz E, E, E puste basowe i E na stronie D. Teraz G i H. G w basie i pusta struna H. I zwykłe A. Czyli to było raz, dwa, trzy i koniec będzie już. Na tym A można zakończyć. Ja dodaję jeszcze basowe A, ale nie musicie tego robić, bo w oryginale tego nie ma. Mi to po prostu bardziej pasuje. Raz, dwa, trzy i koniec będzie już. To A to już jest tak naprawdę początek czwartego taktu, ale my gramy jeszcze raz trzeci. Raz, dwa, trzy i koniec będzie już. Jeszcze zejście. Jak sobie zagramy ten bas i czaknięcie. Jeszcze zejście. Bardzo prosta melodyjka. G puste, E, D puste i C. G, E, D, C. Melodyjka. Jeszcze zejście. Żeby było ze smaczkiem, to warto to zagrać staccato, czyli urwane dźwięki. Tak? Z trzecim taktem brzmi to tak, posłuchajcie. Raz, dwa, trzy i koniec będzie już. Raz, dwa, trzy. Najpierw powoli, potem dopiero do tempa. Posłuchaj, do czego powinieneś zmierzać. Najpierw zagram troszkę wolniej, potem zagram troszkę szybciej.
Jeszcze raz. I trzeci raz w tempie. A więc, moi drodzy, do dzieła. Myślę, że dosyć jasno to wytłumaczyłem. Zwróćcie uwagę, że to wcale nie są trudne chwyty do złapania. Nie ma tutaj żadnych strasznie ciężkich chwytów, ale trzeba koniecznie zagrać to płynnie. Trzeba koniecznie ćwiczyć powoli. Jak chcecie osiągnąć szybkie tempo, to dokładnie tymi palcami, które pokazałem. Życzę Wam wszystkim powodzenia. Oczywiście piszcie w komentarzach, czy ta wersja Wam się podoba i piszcie w komentarzach, czy chcielibyście nauczyć się, jak zagrać dalej tę melodię, bo przecież to nie jest jej koniec. Na razie jeszcze raz podkreślam, całość tego utworu jest na playliście moje opracowania znanych utworów, a sam temat i sam bas oczywiście w czarach z gitary, ale na playliście znane, ładne i łatwe, tam sam temat i sam bas. A teraz pozdrawiam Was bardzo serdecznie, kłaniam się, pan od gitary.